Cię tak do przodu wywala mocno.
Mhm, no.
No i ja próbuję, jak bloki się prawie zwalają, to ja próbuję przeskoczyć i tak się ładnie zasejwować.
A.
Hasty roll right, S three creech. O, pamiętasz S T M T M samu turniej.
Tak, to miałem drugą.
Hasty Ray
A ja miałem drugą fazę.
S three creech.
Widziałeś, że ja miałem drugą.
A wiesz, że jest Hugepet w Yoshi Game'a.
Co to kurde?
Nie wiem.
Piłka.
Chyba Hugepet. To jest kamień.
Tak. I co robimy?
A, to on, to ten kamień.
No.
Ja go już oglądałem.
Ja go lubię, ja go lubię.
Gdzie tam rzucisz?
To jeden z moich takich
Jak ci dam
Siemano.
youtuberów, których oglądam.
To coś koło piętnaście minut. Nie, nie mniej, bo nie.
Ale on jest mega dobry jakby coś. I pa jego kombo, widzisz? Rainbow Kroki i ten biała skóra ta u niego, no.
No. Ogólnie widzowie, widzowie u mnie.
I pa, pa jako, bo ogólnie chcę ci pokazać, jak on klaczuje takie.
Ja już ten odcinek widziałem jego, he?
Mm. A wiesz, jaką on ma grupę zazwyczaj?
Nie?
jeden, dwa, dwa. Tak, taki jest kod jego.
Masacie?
No zazwyczaj. I raz zjoinowałem go.
A, to robimy tego.
Będziesz miał coś na YouTube.
Ja ładnie przenikam.
O kurde! A wcześniej się więcej z tego używałem na PayPal.
Ja to mam chilla.
Ja to...
To poczekaj, nie da się? Ej, bez kitu!
Co? Nie. Wiesz, co ja zrobiłem? Ja, ja dawałam fałszywą jakąś kody, nie, i on mnie po prostu tak zatrzymała.
Kurde. Uuu, nie umiałem nigdy tak klaczować. Co jest? Ja teraz zaklaczowałem tak jak ty.
Ja byłem...
Do tyłu.
A to nie trudne.
Ale ja nigdy tak nie robiłem, a to takie łatwe jest.
Co?
Nie, byłam...
A weź zrób kombo jego.
Nie.
A ja nie umiem, nie umiem.
Ale wydaje. Podasz nazwę?
Możesz rainbow kroki, białą skórę tego, tego i,
Oj.
i musisz tylko tego kan, coś tam.
Chyba mi pan Oliwier pan.
Oliver Kahn. A też robię takie podobne kombo.
Sobie to jest klasy.
Okej?
Ja zaczynam.
Okay?
To nie coś.
Pa, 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 piu.
Góra.
On próbował przez blok. Ale właśnie ja chcę tak z tobą robić, że tak się super pancujemy.
A, ale to łatwo.
No a ja tak chcę, bo wtedy fajny content jest.
To szkoda, że ja tamtego nie sklipowałem. To by było lepsze.
Mhm.
Ja tutaj...
Albo co ja zrobiłem, co mnie odbiło tak dalej.
Kamień to słaby.
Kamień to dobry.
Nie?
Tylko on teraz cały czas triki próbuje.
Ej, wy to już blisko zrobię.
Siemano, widzowie.
Kimon.
Siemano, Oliwierem gram, ale tam na, Natan to jakieś dziwne kombo robi.
Podobne do twojego.
No naprawdę nie.
Naprawdę tak.
Czekaj, wiem jak to zrobić. Pa, nie, nie, nie wchodź tego banana knockdownem.
Widzowie, będę teraz...
<laughs> Ty dał mi.
Nie no, na TikToka nie stawię jakichś rzeczy.
To...
Jest na YouTube'a taki.
A ja mogę ciebie super pancować, to nie?
No.
Proszę cię.
Klacuj.
A to mam, a ja chcę go super pancować.
No, ty nawet nie umiesz.
Umiem.
Mnie jeszcze nigdy nie zrobiłeś.
Ale u ciebie, ale u innych tak.
Masz. Dzięki.
Właśnie tak się tego trika robi, że się do góry.
Jakiego?
Trzeba, ja teraz odpadnę, ale ten, że, <clears throat> że przy kolcach tak się do góry idzie.
A to poczekaj.
To bardzo łatwo.
Robimy.
Wiesz jak?
Poczekaj.
Nie.
Ja też tak
Siemano widzowie. Siemano.
spróbuję. No.
Siemano.
Ej,
Także widzowie, to pierwszy raz, że moją twarz widzicie.
nagrywam cztery minuty, a jeszcze dwie akcje.
Także
A no? I serio.
Ej, ile już minut?
pozdrawiam.
No z kamerką robisz.
A za
Co?
Nie wiem.
No serio z kamerką robisz.
dziewięć?
Nie wiem, nie obserwuję.
Nie.
No to...
Weź się posuń.
Dobra. Pa jak on dobrze klaczuje.
A chodź do mojej grupy.
A, a ja go jako kolega chcę zrobić.
No, możesz na to tak.
Kogo?
Bo nie chcę pięć godzin wynajmować.
No, kamienia. A wiesz, że kamień ma Pepe jako przyjaciela?
No to?
No, pepperoni ma. And the round is we glitch.
Co jest? To było takie ładne, co on zrobił. Ale widzisz, Arorek umie mega dobrze. Oni ogo... Ale Arorek to mega dobrze super pancuje. Pa. Możesz sobie zobaczyć.
To ma głowę. Okej, widzowie.
Nie, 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 nie. Góra.
Ja i Natan kontra i, także...
A nie jeden w jeden w jeden w jeden?
A to też tak, ale mnie nie obchodzi, nie?
Ja wolę jeden w jeden w jeden.
Mam go? O, jakbyś ja go zapanczował. Mam go super pancerza.
To gramy... O, jaki ładny.
Ale nie odpadł, ale ładnie było, co nie?
Ale ten gramy dwa versus dwa, ale, ale jak oni umrą, to wiesz.
Nie, no to jeden
To potem to jeden kontra jeden.
A. W ogóle widzowie, ładny pan co przed chwilą dałem.
Dzięki. No. Ja chciałam go, ja chciałam go.
Nie, i tak nie.
Ale, o kurde.
A za...
Ja też go prawie, też go nawet ładnie, super.
Oj.
To nie był jakiś super punch, ale odpadłeś.
Tak.
A, to nie obchodzi tak naprawdę, bo ja to ugram. Ja to na łatwo ugram, pa. On nie umie super puncha. Patrz.
Jak ty umiesz.
No ja umiem.
Ja lepiej niż ty umiem.
Tomek się schodził.
O Boże.
Tomek! Witaj w piekle.
Pyk i teranik. O kurde, razem się super punchowa.
Bo nie takiego, bo tak.
Ale właśnie i tak by umarł. Dlatego mu.
Ale tego nigdy nie rób. Wiesz czemu?
Wiem.
Wiesz jakiego musisz?
Do tyłu.
Tak, co ja robię.
No, wiem, on jest mega łatwiejszy.
Ja to... No, ale ten to całkiem trudny.
No nie jest trudny, ale bo ja go raz dziesięć razy pod rząd zrobiłem, ale...
Cześć. Do piekła.
Kamień też umie nawet super punch, ale nie jakoś dobrze.
Ja, jak on tego nie umie?
A ja to nigdy nie robiłem, ale to chyba jest łatwe.
Dobrze. To trudne.
Tak?
To bardzo, no trudne to nie jest tak, ale no.
A tego trika też zawsze robię, co nie?
Wiesz co nie, wiesz, no, a wiesz co nie fajnie? Że on ma, wiesz co nie ładnie, że co nie fajne?
Ło, ładnie zaklaczował. Nie.
On ma bardzo głośno, o to co ja umiem, to on, ten, on ma media bardzo głośno, że gra sama.
No. Mhm. Mm.
Te bloki. Ale widzowie, teraz bez twarzy, bo to mi irytuje się, ale
No bo to takie kółko irytujące. A ja raz tą emotkę zrobiłem i nagle... O, co ty, Fabiana?
widzowie, to jest jed...
Chciałbym, Go zrobić. Chcesz go zrobić?
Widzowie, o ten inny chyba odpadł.
Chcesz mi dać puncha dosłownie?
No tak. Ale duo e, combo punch na niego, okej? Ale to nie, nie punchuj od razu. Trzeba wyczekać moment. Ale on właśnie...
Dzięki.
Kiedy go z duo punchujemy. O Boże. O, dobrze. Poświęcę się dla ciebie. Ja go ładnie zaklemowałem.
Wiem.
Dlatego ja specjalnie odpadłem, żebyś... Tak musimy na turniejach robić. Ej, no, to było ładne. Co nie?
Ja wiem, ja wiem jak to się robi.
A to jest mega trudne.
Co?
Ale Arorek widzisz, jak pan czuje ładnie.
Który...
Ale pa, na tym turnieju za pięćdziesiąt gemów będziemy tak robić, okej?
Mhm.
Że ty będziesz nie z bloku, a ja pa, ja nich tak na blok.
<laughs> Co miałam przez blok?
<laughs>
Um,
A Wielkanoc jest no. A zrób dla pięć albo sześć, bo, bo in, ale na przykład dużo kolegów musi ciebie jeszcze joinować.
nie. E, nie, cztery są na tam.
Nie, bo Wielkanoc teraz był, a wtedy był inny. Wtedy był Marcel albo Polak N R Pro.
No wiem.
Nie, nie był Pro. To był...
A ten inny, ten, ten bot nie... To bot czy...
To bot.
Bo ja nigdy...
A pa, a pa...
To nie bot, bo inaczej by się to się widział.
No a pa, pa co ten powiedział? Pa. Co Arorek? Pa, poczekaj.
Okej, widzowie.
Nie, dobra, nagrywamy to.
Oni dwa kontra nas, albo ja kontra was.
Nie.
No to jeden kontra jeden kontra jeden.
Kontrolę.
No, zapomniałem.
A, a słuchaj, co oni gadają. Nie, zaklemowałeś mi.
Awans twoje jajce.
Pa.
Takie złoto.
Okej, Nathan, weź mnie rób spekty.
Oj, to podwójne kółko.
No robię.
Easy win.
A ty, tego trika to ja zawsze robię, co nie?
Jakiego?
Że robisz tak przez te ten, że od kolca się tak odbijasz. Nie, że rozbijasz i od kolca, tylko że...
A no.
Ale co tu się stało?
Nie wiem.
Mocno to było. Patrz,
Arorek się zrajdżował albo się zesrał. A kamień nie umie chyba super punchować.
Gotuj mnie, nagrywaj to, nagrywaj.
Go.
Będzie na YouTubie?
Będzie, nie wytnę tego.
O.
Ale Arorek tak dobrze super puncha umie. Le, nie, nie lepiej niż Pepe. Ale prawie lepiej niż Pepe. A nie wiem, tamten to cheater, że ma e, wuj takiego, bo on jest mega słaby.
To.
Ten kolega, który ma złote W i ten.
O,
A musisz sobie zrobić Batman jak Flint, jak przyjaciel. A, co?
Nie!
Ja bym widział w ogóle.
Ma, ale ja mam.
Ty masz?
No.
Moja...
O.
O.
No, no, to chodź, zaczynamy.
Okej.
Okej, ja kontra ciebie i boty u ciebie.
No wiem.
No boty się nie liczą.
No dobra, no.
Nie, już się wystraszyłem.
Widzowie u Natana. Ej, bo znowu no.
To chyba wytnę.
O Boże, ten banan. Ja, no. Okej, teraz o Boże.
Ja ich lepiej umiem.
Ja ciebie przeskoczyłem. Ale ja robię pyk. Nie no, przez ciebie prawie odpadłem.
A kto umie lepiej? Ja czy Raul jednak? No.
Ty.
Jednak ja.
No. Co jest? Za mocno przeniknąłem.
Easy win u Natana. Ale ładnie ciebie zapancowałem.
Yy, kiedy? <laughs> A teraz zginąłem przez twojego panca? Nie.
A nie, nie, to był, to nie byłeś ty. Nie, to nie, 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 tylko wtedy po głowie twoim przecież. To jest jeden z moich ulubionych skinów.
Tak?
Mhm.
A to mój ulubiony skin.
I pozdrawiam.
Bo z... No ale ja nie naśladuję y, ty y, stryjpie byty, stryjpie kamień. Tylko ja nie naśladuję jego combo, bo nie mogę.
Tego skina.
No nie, śla- nie naśladuję tego skina, bo ja zawsze robię fioletową.
Mhm. Ja te...
Co jest? To było takie ładne prawie, co on zrobił. Ale to ja też umiem. O, to, to był duo punch. Ja wiem, ale ja go, ja dwóch zapanczowałem.
Nie, bo ja jego nie zapancowałem.
Ja na to mówię duo punch.
Ja, ja kiedyś nie wiedziałam, jak się super panczuje.
Ale miota, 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 miota,
Ja myślałam, skaczesz i robisz pancza, a, a wiesz, jak się super panczuje?
Ja wiem.
miota,
No, że robisz na... Teraz pokażę.
miota, miota, miota,
Y, tako punch i pff, i
No tak.
Zgadnę, czy nie problem.
tak do laseru. Ale ja nie chciałam cię nawet trafić, tylko mi pod nogi weszłeś.
Nie wiem.
No kurwa, wjechał.
Kurwa. To nie ma to czyści podłogi, no. Kurwa.
Zdychaj, Tomek.
Kurwa.
G G, Sweetie J, I'm a party. G G.
Przyjaciele.
No, co jest?
No nie, znowu mam.
Azor jest. Azor, szuka przyjaciół.
No ten banan!
Plus pięć ja je mam.
Boże. Ten co odpada, a nie.
Ej, co byś wolał? Milion dolarów czy milion... Czy milion prawdziwych przyjaciół?
Pa, mam automatycznie ten.
Milion prawdziwych przyjaciół.
Zgadnę, czemu byś miał w końcu przyjaciół.
O, dat is zo harde dingen. Zo harde toxic van kamień.
Ciele.
Kijk.
Azor, Azor szuka przyjaciół.
No.
Ja?
Poczekaj.
Plus pięć ja je mam.
Kijk.
Ej, co byś wolał? Milion dolarów czy milion... Czy milion prawdziwych przyjaciół?
Milion prawdziwych przyjaciół.
Zgadnę, czemu byś miał w końcu przyjaciół.
Hej, hej, zgadnę czemu. Byś miał w końcu przyjaciół.
Nie jestem zabawny.
A czemu... A czemu Tost nie strzelił gola?
Co?
Czemu Tost nie strzelił gola?
Co?
Bo się wy, bo wypalił.
Bo był spalony.
<laughs> O, I'm lach. <laughs> O, dat is goed.
Musiałeś.
No.
Dat kan je ook doen.
Cicho, no.
Ej, ja gadam po Ej, nie mam tego Zeusa jako przyjaciel.
A ja mam
Kolejna.
On wydał dużo pieniędzy na Stumble Guys.
to.
Pał mnie, pał mnie. O, już lepiej, ale... O, jak ładnie, pa.
A ja, a ja, y, ty kontra nich?
Yy, was, nas dwóch kontra nich.
A bo ja kontra was.
Nie.
Czemu?
Tak to ja nie lubię.
Siedemdziesiąt ja skończyłem zapraszam.
A ja odpadam.
No to ja kontra nich.
No.
Pograliśmy się Sandra.
Ah, kijk, hij heeft die op de telly niet gedownload.
Jesteśmy. Jeden odcineczek.
Wat?
Kijk, die uh, nieskończony stumble.
Nie będę więcej grał,
Bo boję się, że dostanę bana.
ale chcę po prostu nagrać jeden odcinek z tego i tyle.
Kijk, hij is kapot slecht.
Dobra.
To to.
Nie wiem.
I klaczę tak. Eee, na tamtą stronę. Dobra. Dobra, może zrobimy tutaj klaczę. Klaczę, klaczę.
Hij doet nog op rechts.
No na to chyba nie zrobię.
Oh mijn god. Hij is dubbel bloksklus niet helemaal op rechts.
Założę tutaj
Die blokken zijn er niet meer helaas.
Weet ik maar, weet je wat ik wilde doen op die blokken?
Dobra, klasy save.
Nee.
Kijk, ik wilde doen, ik had bij zo'n pro-player gezien dat hij uh, bij die, bij die laatste klus doet bij Koltse.
No.
Dobra, dobra.
Dat uh, hij bij Koltse klus doet, gewoon normale dziewięćdziesiąt bij Koltse.
Klacz na dziewięć. Klacz na tą stronę.
Kan jij
Uh,
No co jest ze mną? Przecież ja umiem robić klacze, mordo.
widać.
A i tutaj to nie wiem. O! Zaprezentuję wam sztuki walki. Klacz.
<laughs> Sztuki walki, dobre.
Dobra, mega fajnie, mega, mega, mega.
Zie je? Oh, eindelijk!
eindelijk.
Dobra.
Mijn record was acht clutch.
Mój rekord klaczy
Oké, ja, widzo, um, widzowie.
cztery.
Jeden kontra.
Ja mam autoloopin teraz nie. A jak będę miał, to chcę ci pokazać, ok?
No,
Nie, ja nie wiem.
a na trzy, gdzie możemy spadać, to jest dziesięć.
A ten balon! Boże, on ten typ, co prawie odpada.
Jakie fajne. O, co ja zrobiłem?
Co ty zrobiłeś? Przeniknąłeś.
Ej, dobra, dobra, klacza robię na tą stronę.
Co jest? Jak on nogą tak daleko. O, duo punch chyba.
Hmm, dobra, dobra.
Combo.
No to.
No teraz mi się uda, na pewno. Dobra, ja bardziej umiem na tą stronę robić klacza.
I? O nie, bo ja po głowie je kończyłem.
Znaczy spadam.
A ja go chciałam za super pan. Pan cup. Ja myślałam, że ten Zeus odpadł. No nie psuj mi bloków! A ty Zeusie, jak zaraz ode mnie super pancerz dostaniesz, wienku mały.
Gdzie? Najlepiej na nim. No nie jestem.
A teraz dostaniesz ode mnie, ha?
Dobra, tutaj to, tutaj to.
Napad.
Jak my będziemy
Pyk. A ja go... Um, mógł mnie nie pancować, mógł mnie nie pancować, bo z Natanem nikt nie mógł, tylko Fabian i Nikodem i Rahul może mnie pancować i widzowie, którzy mnie subskrybują, ale inni, tacy jak ten Sikiki Konkalazeus, no główienko małe znaczy się, to on mnie nie może pancować. Ten typ mnie nie może pancować. Pyk.
Ej, bo ja nie mogłem...
Co jest? A razem odpadliśmy wszyscy.
Ja nie... Nie.
Tak.
A każdy?
No od...
A ja, ja bym, ja... No.
Ale ja go ładnie nawet zapancowałem. Mm. O Boże.
Szybko, szybko, bo dziewiąta jest Natan.
Tak jestem. Ja też, let's go.
Co jest kod?
Stwórz grupę. E, e, S.
No mów. R?
E, poczekaj.
S, L?
Nie. S, E.
S, E? L?
E, I no.
No.
D.
No.
dziewięć cztery.
Dziewięć, cztery.
A wygramy to, co nie? Ten cały turniej, co nie?
No nie.
No ale jak będziemy robić tak, że ja kogoś na double blokach panczuję, nie, ty panczujesz, a ja na niego skaczę mu na głowę?
Natan.
Zrobimy tak?
Bo nie mogę klaczować się.
No dobra, ale ja go super panczuję niż laserki. Ale przecież będzie jeszcze drugi.
No właśnie.
A ty będziesz musiał wtedy z nim one v one.
No to już lepiej chyba jak ja czy ty. Lepiej ja bym, no to,
No, lepiej ja na niego skoczę, a ty robisz z nim one v one.
no, no to jest naprawdę lepiej, bo ja, no, no,
Bo ty jesteś lepszy. Lepiej, no, ja nie wiem, ale prawie tak, sam, tak samo, czy tak, czy lepiej od Raul super panczuje.
mm, chyba tak samo, bo no Raul to u, kiedyś to o wiele do lepiej.
No tak, ale każdy kiedyś o wiele lepiej, oprócz y, tych ludzi jak my. No bo ludzie kiedy, kiedyś byli mega dobrzy, teraz są słabsi.
Ja kontra was.
A ja muszę tak siku, że teraz słabiej gram.
Ja kontra wasza.
Okej, ale ja muszę tak mega mocno siku. Dlatego słabiej będę grał.
Ja też świetnie tak.
Wow, prawie,
Co jest?
Co?
prawie.
Jak cię wywaliło. Nie.
A ja, a ja tylko...
Ja próbowałem, że mnie do góry tak wywali, ale ten chłop to
Dobra. Ajajaj. Aha.
mnie zaklaczuje.
Triki teraz sobie.
Oj.
A ja idę się.
Wyszło. Wyszło. Jakby trzy razy to wyszło. To był mój rekord. Osobisty rekord. Aj, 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 aj. Ty, ja. No to mam.
Ja się chynęło? Ten chłop to.
Nie, nie ten, nie ten, no ten, ten.
Aj.
A co ty teraz próbujesz D J dostać?
O,
Teraz ja.
To ci się prawie uda.
i, i Afika, proszę, proszę, proszę.
Tego. Aha.
Daj!
Jakiś bardziej nie tego nie.
Prawie może duplikat. O, prawie!
Ale zrobiłem trik.
A tak na serio...
Nie Nie no, ale ten sam jest tam zdaje się, to...
O Boże, co ja robię? A tak na serio to ja dobrze umiem teraz pancować i super pancować, co nie?
To ja to zrobiłem. Dobra, dwa graczy.
No.
Dla mnie to mega <laughs> dobrze. Pa jak ja w parę na no do, ale ładnie nich cały czas pancowałam tego, tego i potem na double blokach jeszcze kogoś. A tak mnie brzuch boli. Nie wiem czemu. Nie uda ci się.
<laughs> On, to nawet się nie da.
A co
Da się, jak przez blok przejdzie.
No i tak.
Ale tak to się nie da.
Ona ma potrójną ścianę robi, tak?
To też się nie da.
No, ja pokażę wam, jak ona robi trik.
Okej.
To jak jest taka ściana, no to
A po polsku, bo ja zrobię teraz na serio.
Uuu, udało mu się.
Siemano widzowie, siemano, siemano.
Nie, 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 nie.
W ogóle ja kontra wasza.
Siemano. A ten ich Zeus teraz się na mnie wkurzył, bo ja go bardzo ładnie ten spanczowałem i...
Triki.
Dobra, i tu punch, combo punch był.
Ale... No. Ej, bo on buta ma, nawet nie wiedziałem.
No. Ja go na znajomych nie mam, a ja widziałem, a ty już masz go chyba długo, a nie
Jak
Ja dopiero zrobię.
widziałem. Ale no masz już mega długo go.
nie no, nie no, mam kiedyś uda, uda się jakiegoś takiego save'a. Na pewno już jakiegoś albo zrobię. Tak ja.
On mi to jest tu swoją niską.
Już lepiej zrobiłem save'a.
On myśli, że ej, zrobiłeś na nas duo punch.
Z tego.
Dlaczego mi się klacze nie udają?
O Boże.
Ti, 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 tu.
A ten ponom!
Tutaj zrobimy sobie takiego, takiego.
A on co myśli, że jest dobry?
I da się. Nie, czekaj.
On nie jest dobry.
Czekajcie, pitole, pitole,
Ej.
Zaklaczujesz, zaklacz.
pitole,
To jest twoje rainbow kroki, widzisz?
Wiem, wiem, to tak.
Ścianki.
Kurde.
Masz to.
Let's go.
Du, długo. Odpadł?
No, on to słaby.
Okej, widzowie.
Oj, prawie zrobimy
Naprawdę, ten...
A ja?
Myślałam, że nie zaklaczuje, a taki łatwy ten klacz.